Witam serdecznie, moje drogie bliźniaczki. Drogie bliźniaczki, no tak pomyślałam, że zrobimy sobie dzisiaj takie przesłanie dla Was na najbliższy czas, bliżej nieokreślone. To, co macie teraz wiedzieć, to nad czym teraz warto byłoby się zastanowić. Zrobimy sobie czytanka tylko z kart wyroczni. No i zaczynamy, bez zbędnego gadania. Co dla bliźniaczków? Jakie przesłanie dla bliźniaczków na najbliższy czas z talii Osho Zen Tarot? Jakie przesłanie dla Was, kochani? Jakie przesłanie dla Was? Jakie przesłanie dla bliźniaczków na najbliższy czas? Skąpiec. Dalej lecimy z mądrością wyroczni. Jakie przesłanie? Jakie przesłanie dla bliźniąt na najbliższy czas? Co bliźnięta powinny wiedzieć? Współtworzenie. Teraz polecimy z kronik Akaszy. Jakie przesłanie dla bliźniąt na najbliższy czas? Łaska. Mhm. I z zaczarowanej mapy. Jakie przesłanie dla bliźniąt na najbliższy czas? Intencja odwrócona. Okej. No to lecimy, kochani, po kolei. Skąpiec. Zobaczcie sobie tą kartę. Jakie ona w was emocje wywołuje. Czy w jakiś sposób rezonuje? Czy trzymacie coś dla siebie? Tylko dla siebie? Nie chcecie się tym podzielić? Ta kobieta zbudowała wokół siebie fortecę i kurczowo trzyma się wszystkiego, co posiada, uważając to za skarb. Zgromadziła tyle ozdób, nawet pióra i futra żyjących istot. W tym dążeniu stała się szpetna. Ta karta rzuca wyzwanie, byśmy spojrzeli na to, czego kurczowo się trzymamy i co nam się zdaje tak cenne, że aż forteca musi to chronić.
Nie musi to być pokaźne konto w banku ani szkatułka klejnotów. Nawet coś tak prostego jak dzielenie czasu z przyjaciółmi czy zaryzykowanie wyzwania miłości. Podobnie jak zasypana czy nieużywana studnia staje się martwa, tak nasze skarby tracą blask i stają się bezwartościowe, jeśli nie dzielimy się z nimi. Jeśli nie dzielimy się nimi, przepraszam. Czegokolwiek kurczowo się trzymasz, pamiętaj, że nie będziesz mógł tego zabrać ze sobą. Rozluźnij się i poczuj wolność oraz przestrzeń, jaką może ci dać dzielenie się. Gdy tylko stajesz się skąpy, zamykasz się na to, co najważniejsze w życiu. Przestrzeń oraz dzielenie się. Gdy zaczynasz kurczowo czegoś się trzymać, można powiedzieć, że trafiłeś, że nie, że nie trafiłeś w cel, chybiłeś. Przedmioty nie są celem, to ty. Twoje najbardziej wewnętrzne istnienie jest celem. Nie piękny dom, lecz piękny ty. Niewiele pieniędzy, lecz wzbogacony ty. Niewielość rzeczy, lecz otwarte istnienie, dostępne milionom spraw. Więc czego tak się trzymacie? Kurczowo. Jakich przekonań, jakich myśli, jakich idei, jakich pomysłów, jakich związków, relacji, jakich rzeczy materialnych. Pomyślcie. Teraz zobaczymy sobie tak. Macie tutaj też czwórki, widzę, kochani, bo tak, mamy czwóreczkę tu, mamy czterdzieści tu, mamy dwadzieścia dwa, co po zsumowaniu daje czwóreczkę. No dwa zero to tylko dwadzieścia, to tylko tutaj nam się nie zgadza. Czwórka to jest, e, to jest liczba, która sugeruje nam właśnie te, te trwałe fundamenty, które budujemy w naszym życiu, trwałe relacje, e, trwały trzon, mocny, stabilny trzon nas samych, tego, co, co budujemy, tego, w co wierzymy, e, tego, e, co jesteśmy w stanie poświęcić, aby, aby ochronić to, co mamy, to też, tak? Ale jest to liczba taka, takiej stabilizacji, jest to liczba, która no, daje mocny, mocny kierunek w hmm, mocne skupienie się na tych naszych właśnie fundamentach. Także ciekawe, ciekawe. Dobrze, zobaczmy kolejną kartę. Współtworzenie, kochani.
Kreatywność, sztuka, inspiracja, urzeczywistnienie, manifestacja. Możesz nie uważać się za osobę kreatywną, ale w rzeczywistości tworzysz swoją rzeczywistość w każdej chwili, każdego dnia poprzez swoje myśli, uczucia, przekonania, intencje i działania. Jednak musisz wziąć pod uwagę, że robisz to w partnerstwie z duchem, świadomością, Bogiem, jakkolwiek nazywasz swoją siłą wyższą. E, jesteś iskrą tej inteligencji, która działa przez ciebie, popychając cię natchnionymi myślami, intuicyjnymi wskazówkami. Jesteś pędzlem, który współtworzy piękny, niepowtarzalny obraz własnej indywidualności połączonej z uniwersalnym duchem. Jesteś produktem boskiej inspiracji, a teraz jesteś w zgodzie z nią, aby tworzyć cuda. Kiedy postrzegasz swoje życie jako sztukę i wiesz, że je współtworzysz, rezultatem jest tylko piękno i wdzięk. Przygotuj się na miłą niespodziankę. Relacje, związki, połączone serca służą inspiracji, otwierając cię na nowe idee, na nowe, na, na które sam nigdy byś nie wpadł. Patrzysz w lustro, podtrzymywane przez to doświadczenie i widzisz siebie w nieoczekiwany sposób. Kim jest ta niezwykła istota, która na ciebie patrzy? Będziesz tak szczęśliwy, że zachowałeś otwarte serca. Twoja miłość jest teraz wyjątkowym dziełem sztuki, ucieleśnieniem piękna. Pomyślność. Gdy otrzymasz tę wiadomość, przebłyski inspiracji dadzą początek wielkiemu sukcesowi. Jesteś teraz najbardziej kreatywny i w cokolwiek się zaangażujesz, doprowadzi cię to do spełnienia twoich marzeń. Pamiętaj, że wszystkie twoje pomysły pochodzą z wyższego źródła. Tworzysz swoją rzeczywistość we współpracy z duchem. Potencjał twórczy jest teraz nieograniczony. Rozkoszuj się jego ogromem. Może właśnie powinniście się otworzyć na jakąś, na jakąś współpracę? Hmm? Może powinniście się otworzyć na, jakiś, na jakąś relację? Może trzeba komuś wybaczyć? Może trzeba wybaczyć sobie? Może trzeba się zastanowić nad tym właśnie, czego tak się kurczowo trzymacie, że nie otwieracie się na to współtworzenie. Może trzymacie się za mocno kontrolowania waszego życia. Nie idziecie z prądem, nie płyniecie z tym prądem, nie, nie, nie pozwalacie sobie na, na swobodę, na spontaniczność, na, mm, na zaufanie, że to życie toczy się tak, jak ma się toczyć, a wy próbujecie to na siłę kontrolować, jeżeli coś idzie nie po waszej myśli i nie zwracacie uwagi na to, że może nie idzie po waszej myśli, bo to nie jest dla was.
Ale kurczowo się tego trzymacie, bo macie jakieś przekonania w tym temacie. O, jak ja dzisiaj rymuję. <laughs> Dobrze, zobaczmy dalej. Łaska. Z kart Akaszy, wyrocznia Akaszy. No zobaczmy. Otwórz się na miłość i współczucie. Widzicie? I pamiętaj, że jesteś bezwarunkowo kochany. Łaska to dobroczynna i niezachwiana energia wszechświata, która prowadzi cię ku najlepszej wersji siebie. Łaska to bezwarunkowe wybaczanie i miłość Boga, ducha, źródła, która regeneruje i wzmacnia ludzkie istoty. Każdy ma możliwość otwarcia się na łaskę w trudnych czasach. Trzeba tylko chcieć ją przyjąć i okazać wdzięczność. Inne określenie łaski to bezwarunkowa miłość, współczucie, wspaniałomyślność, życzliwość i dobroć. Łaska może być postrzegana jako boskie błogosławieństwo dla kogoś, kto czuje się jej niegodny lub jest w energii o niskiej wibracji, przez co nie dostrzega swojej wartości. Błogosławieństwo boskiej łaski pozwala tej osobie uwolnić się od depresyjnych energii i pozwolić duszy wznieść się na nowo. Będziesz wiedział, że pokonałeś mroki duszy i przyjąłeś błogosławieństwo łaski, gdy na przykład zaczniesz kroczyć przez życie lekko i bez wysiłku, z godnością rozwiązywać swoje problemy i gdy bez trudu przyjdzie ci praktykowanie łaski wobec innych. To jest to, co mówiłam, może ktoś komuś należałoby wybaczyć, może sobie, może innym. Jesteś otoczony łaską wszechświata, który z miłością prowadzi mnie drogą tego życia. Jestem otoczony łaską. To jest taka afirmacja. Jestem otoczony łaską wszechświata, który z miłością prowadzi mnie drogą tego życia. Czyli to zaufanie, czyli to nietrzymanie w sobie urazy, kochani, bo nie wiem czemu, ale dobra, poczekajcie, zanim się tu rozkręcę, <laughs> to zobaczmy sobie tą e, ostatnie przesłanie. dwadzieścia dwa. Intencja. Celowe, jasne intencje mają moc zmienić świat. Macie w pozycji odwróconej. Czy masz jasne intencje, a może przesłania je mgła, ponieważ wypierasz swoje prawdziwe motywy i lub ambicje? Teraz nadszedł czas, moment, żeby zrobić krok w tył, nabrać perspektywy i klarowności i dostrzec wyraźnie swój kierunek. Przyjrzyj się swoim motywom i odpowiedz sam przed sobą, czy są one prawdziwe, czy ślepo dążysz do jakiegoś celu, nie zważając na koszty. Dobre intencje są często źle interpretowane. Teraz nadszedł czas, żeby so-, żebyś sobie wystawił ocenę i zadbał o siebie. Jeśli poświęcisz czas na przegru-, przegrupowanie się, przyniesie ci to ogrom-, przyniesie ci to ogromne korzyści. Mhm. No właśnie, jakie intencje wami kierują, kochani?
Ja wyczuwam tutaj, może to jest przekaz tylko dla nielicznych z Was, wyczuwam tu energię osoby, która kurczowo trzyma się chociażby przeszłości, kurczowo trzyma się jakiś, jakiegoś zranienia, jakichś trudnych emocji, poprzez co nie, nie, no nie otwiera się na, na nowe możliwości, właśnie na ten akt wybaczenia. Ja Wam powiem, dużo się mówi o wybaczeniu, natomiast bardzo mało osób podchodzi do tego na poważnie. E, bardzo dużo osób wręcz boi się tego wybaczenia, no bo co jeśli ja wybaczę i, i nie będę już mógł dalej nieść swojego żalu względem osób czy sytuacji. <clears throat> Z wybaczeniem w moim przekonaniu jest troszeczkę tak jak ze, ze zrobieniem porządku w swoim domu. Pozbywając się urazy, pozbywając się żalu, pozbywając się pretensji, pozbywając się poczucia winy, pozbywając się e, tych wszystkich negatywnych emocji, robimy miejsce na nowe, fajne rzeczy. Mm, życie w poczuciu krzywdy jest piekłem, mentalnym więzieniem, które do niczego nas nie prowadzi. E, natomiast kiedy żyjemy w takim mentalnym więzieniu i w takim mentalnym piekiełku, to łatwiej jest nam przerzucać yy, winę, odpowiedzialność na to, co nas otacza, na ludzi, którzy są w naszym życiu. Wszelkie niepowodzenia możemy zgonić na sytuację polityczną, na relacje rodzinne, na relacje partnerskie. Poczucie krzywdy, stawianie się w roli ofiary daje nam możliwość tego, aby nie brać odpowiedzialności za swoje życie. No i nie czarujmy się, ale tak jest. A kiedy nie bierzemy odpowiedzialności za nasze życie, no to co się dzieje, kochani? Pozwalamy temu, aby świat zewnętrzny decydował za nas. I to jest, to jest takie niekończące się koło niepowodzeń tak naprawdę. Dopiero kiedy bierzecie odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje, za swoje uczucia, emocje, za swoje relacje, dopiero wtedy jesteście w stanie mm, Wykreować sobie życie, jakiego, jakie byście chcieli. Dopiero wtedy jesteście w stanie przejść do e, tak słynnego prawa przyciągania. E, dopiero wtedy wasze marzenia, intencje mają, mają szansę zaistnieć. Bez tego nie ma nawet mowy o tym, bo, bo tak jak mówię, w energii poczucia winy, poczucia krzywdy, przepraszam, poczucia krzywdy, nie jesteście w stanie wykreować niczego. E, dlatego takim dla mnie, w moim przekonaniu, z moich obserwacji wieloletnich, w zasadzie to od dziecka to obserwuję i od dziecka jestem otwarta bardzo na e, właśnie na obserwację mm, ludzi, życia, tego, co się wokół nas dzieje. Mm. Widzę to takim, jakie jest. I widzę, że większość ludzi właśnie jest w takiej energii. Trzyma się tych negatywów, trzyma się tego poczucia krzywdy. Nie chce się otwierać, nie chce mieć zaufania. Zamyka sobie drogę do tego, żeby osiągnąć więcej. Zamyka sobie drogę do szczęśliwych związków, zamyka sobie drogę do szczęśliwej kariery, do, do kariery, która przynosi sukcesy. Bardzo sobie sami robimy pod górę, kochani. Jeżeli to, co ja tutaj mówię, trafia do ciebie w jakikolwiek sposób i dochodzisz do wniosku, że kurczę, no faktycznie, coś w tym jest. Faktycznie trzymam w sobie żal. Faktycznie ciężko mi jest wybaczyć. Popracujcie nad tym. E, macie fajną technikę Ho'oponopono. Ja w niedługim czasie będę chciała też e, wypuścić takie bransoleteczki e, z, z tą metodą. E, sama mam e, i korzystam z tego w, w wielu sytuacjach. E, I Ho'oponopono jest przecudowną techniką, która mm, była badana, obserwowana e, i która pokazuje, że takie podejście jest najsłuszniejsze, czyli nietrzymanie e, urazy, czyli przerabianie i wyjaśnianie sobie. O, widzicie, mój kociurek, no nie mogę jej zepchnąć teraz, bo mi tu wszystko, no, kicia. <laughs> E, I nie wiem, na czym teraz skończyłam. W każdym bądź razie, kochani, poczytajcie sobie o Ho'oponopono. E, możecie użyć techniki E F T, o tym też mówiłam w poprzedni, znaczy w poprzednich e, Dużo o tym będę mówić, coś czuję w tych czytaniach, w tych przesłaniach. E F T, wpiszcie sobie metoda E F T na YouTubie, dużo filmów jest, dużo, dużo fajnych treści, możecie sobie to, e, przetestować na sobie. To nie boli, to nie wymaga nie wiadomo ile czasu, po prostu to jest dziesięć minutek. Możecie sobie popróbować, może Wam to pomoże. E, listy, re-, radykalne wybaczenie metodą Colina Tippinga. E, to są, to są takie rzeczy, które możecie zrobić już dzisiaj, teraz, e, i które zobaczycie, że uwolnią Was, bo niesienie, e, tego typu emocji, ciężarów z przeszłości to jest tak, jakbyście nosili taki wielki, wielki wór na swoich plecach. Kiedy wybaczacie sobie, bo wiecie, ja wam powiem, że to jest mm, taka obserwacja też, jak ja z tym, z tym wszystkim pracowałam, e, u siebie. E, wybaczyłam wszystkim, komu mogłam wybaczyć, gdzie czułam, że mam tam jakąś zadrę na serduchu. I ciągle coś mi nie pasowało, ciągle coś, coś było nie tak. Misiaczku, chodź tutaj, ty moja żabko, chodź tutaj. E, ciągle, ciągle czułam, że jeszcze, jeszcze coś, coś, coś jest. I się zastanawiałam, to mi długie, e, długi czas zajęło, bo prawie mm, pięć lat. I w końcu wpadłam na to, kurczę, Gocha, wybaczyłaś wszystkim, ale sobie nie wybaczyłaś. Sobie mamy najwięcej do wybaczenia, kochani. E, także pamiętajcie też o tym. Nie traćcie czasu. Naprawdę, szkoda życia, szkoda czasu na, e, na tego typu rzeczy. E, akt wybaczenia nie jest aktem odpuszczenia. Miejcie to też na uwadze. Nie wybaczamy e, dla kogoś, tylko wybaczamy dla siebie. Wybaczamy po to, żeby właśnie nie nieść tego, e, tych ciężarów. To nie oznacza, że mamy kogoś teraz wielbić, kto nam wyrządził krzywdę, e, że mamy nosić go na rękach, że mamy, mamy mu odpuścić jakby jego winę, tylko mamy sobie odpuścić e, jakby pielęgnowanie w nas tej rany. Mamy pozwolić się tej ranie zabliźnić. Nie zrobicie tego bez aktu wybaczenia. To wam gwarantuję. Także to mi tak przychodzi do głowy. Nie wiem, może, może to nie będzie tu z wami rezonowało, ale myślę, że powiedziałam to i to ma do kogoś trafić i choćby to miała być jedna osoba, to, to warto. Także zastanówcie się, gdzie nie otwieracie się właśnie na współpracę, gdzie nie otwieracie się na akt łaski, na akt wybaczenia, gdzie wasze intencje nie są szczere, gdzie wasze intencje nie są kierowane z, z potrzeby serca, z takiej najgłębszej potrzeby serca. I to jest dla was przesłanie, moi drodzy. Nie będę się tu rozwodzić dłużej. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Bardzo bym was prosiła o komentarze, bo to e, ułatwia mi rozwój tego kanału. Chciałabym docierać z tymi treściami jak najdalej, jak najszerzej, bo czuję, że e, jesteśmy w momencie jako ludzkość, w którym potrzebujemy takich właśnie przekazów, potrzebujemy się uleczać, bo idą trudne czasy i dopóki my ludzie nie dojrzyjemy, bo jesteśmy w większości naprawdę jeszcze na poziomie emocjonalnym małego dziecka. E, taką mamy historię, taką mamy, e, taką mamy przeszłość, gdzie, gdzie tych ran jest w nas pełno, gdzie, e, gdzie tego, tych aktów wybaczania też, no, no jest to potrzebne, kochani, żebyśmy ruszyli naprzód, żebyśmy wzięli odpowiedzialność za nasze życie, żebyśmy mogli wyjść naprzeciw temu, co nam tutaj świat szykuje, polityka i, i, i to wszystko. I my musimy być silni. My musimy nabrać odwagi. I chciałabym, aby te moje przekazy, te moje czytania też wnosiły do waszego życia właśnie pewną taką wartość, abyście wy się też rozwijali, abyście też spojrzeli na to, co się dzieje z takiej perspektywy, że oddajemy odpowiedzialność światu zewnętrznemu i żyje nam się coraz gorzej. To widać bardzo pięknie w polityce. Oddaliśmy odpowiedzialność. Udajemy, że nie widzimy pewnych rzeczy, udajemy, że nic się nie dzieje, a to doprowadza nas do tego, że mamy coraz mniej, żyje nam się coraz gorzej, nasze dzieciaki no, będą miały biedniej, jeżeli my w końcu nie dorośniemy jako ludzie. Musimy dojrzeć, musimy dorosnąć. I aktem dojrzałości człowieka jest też ten akt wybaczenia, jak najbardziej. Więc tym was zostawiam, moi mili. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, buziaczki. Pa.